Gimnazjaliści pili w szkolnej toalecie. Stan jednego z nich wymagał pomocy lekarza. Zawód baca. Nie tylko dla mężczyzn. Szlakiem smaków Podhala rusza projekt Tatrzańskiej Izby Gospodarczej. Tetmajer w Zakopiańskim Urzędzie Miasta. Setne urodziny Tadeusza Staicha. Choć to, co wydarzyło się w poniedziałek w zespole szkół w Zębie, wstrząsnęło posadami placówki, to ani uczniowie, ani rodzice nie chcieli komentować zajścia.
Chciałam zapytać o to, co się wczoraj w szkole wydarzyło. Czy pani słyszała może?
Słyszałam.
I co pani myśli o tym?
Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Nie mam pojęcia.
A to się często zdarza?
Oj nie, chyba to taki pierwszy przypadek się zrobił.
Nie obawia się pani wysyłać dziecka do takiej szkoły?
Nie.
Nauczycielka na lekcji matematyki w gimnazjum zauważyła, że jeden z uczniów jest pijany. Zawiadomiła dyrektorkę szkoły.
Uruchomiliśmy procedurę zgodnie z sytuacjami kryzysowymi, jakie w szkole się trafiają. Wezwaliśmy rodziców. W pierwszej kolejności poinformowaliśmy rodziców, następnie wezwaliśmy policję. No i w celu zapewnienia dziecku bezpieczeństwa również pogotowie, pogotowie ratunkowe.
Uczniowie wnieśli alkohol na teren szkoły i raczyli się nim w toalecie. To jedyne miejsce na terenie placówki, które nie jest objęte monitoringiem. Policja zabrała ich na posterunek w Zakopanem i przebadała alkomatem.
Wobec dwóch z nich wynik tego badania wykazał zero przecinek dwa promila alkoholu, w, drugiego, w drugim przypadku zero przecinek pięć. Natomiast chłopiec, który był najbardziej pod działaniem alkoholu, o czym świadczyły po prostu jego objawy zewnętrzne, zataczał się, mówił bełkotliwie, trafił do szpitala, gdzie został przewieziony karetką, tam została mu udzielona pierwsza pomoc.
Sąd dla nieletnich zadecyduje, czy uczniom zostanie przydzielony kurator. Nie wiadomo, skąd młodzi ludzie wzięli alkohol. Kierowniczka jednego ze sklepów w Zębie twierdzi, że na pewno nie kupili go u niej.
Tutaj ja sobie mogę obydwie ręce i nogi dać obciąć, że nigdy dziewczyna nie sprzedaje żadnemu młodzieńcowi Nawet, wie pani, zdarzy się, że ktoś przychodzi koło dwudziestki, za każdym razem prosimy o dowód osobisty.
W domu ucznia, który znalazł się w szpitalu, również nie otrzymaliśmy żadnych informacji.
Dzień dobry. Chcieliśmy zapytać o ucznia gimnazjum.
Nie ma go, proszę pani.
Nie ma go. A rodzice jego są może?
Nie ma.
A pan jest bratem pewnie?
Tak.
Co pan myśli, skąd wziął alkohol?
Proszę pani, ja nie będę przeprowadzał z panią takiego wywiadu.
Ale co to się stało? Czemu on tak zaniósł do szkoły alkohol i sam pił?
Proszę pani, on alkoholu nie zanosi.
Szkoła przygląda się sytuacji rodzinnej gimnazjalisty. Jak podkreśla dyrektorka, jest ona dość skomplikowana. Wobec pijanych uczniów wyciągnie konsekwencje zgodne ze statutem szkoły. Chłopcy zostali objęci opieką psychologa.
Jestem zaniepokojona, muszę powiedzieć, tą sytuacją, bo tak jak mówię, jest to jakaś pierwsza taka sytuacja, która, która mnie dotyczy w okresie tych lat, których no, jestem dyrektorem. No i myślę, że podejmę wszelkie starania i działania, żeby do takich sytuacji po prostu więcej nie dochodziło na terenie szkoły.
Wypasem owiec, wyrobem bunca i oscypków zajmują się od wieków. Baca to osoba znana, szanowana, ale nieusankcjonowana. Do takiego wniosku doszli sami zainteresowani. Dzięki nim odbył się pierwszy na Podhalu kurs zawodowy baców i juhasów.
Dlatego właśnie, którzy nie chcą przykładowo iść ani do biura, ani innej pracy jakiejś robić, do fabryki wyjeżdżać za granicę, chcą jeszcze tą kulturę, dziedzictwo zachowywać. I dlatego właśnie my taki kurs zawodowy, egzamin z papierami czeladniczy na bacę zrobili.
Kurs zorganizował Małopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego z Katowic. Wzięło w nim udział dwudziestu mężczyzn i jedna kobieta.
To już było od początku już tak powiedzmy przesądzone, bo nie miał kto tu siedzieć na tej bacówce. Wiadomo, że jak się wynajmie chłopów, no to różnie to jest, no nie? Nikt nie przypilnuje tak po prostu jak swój i jak se przypilnuje sam swojego biznesu.
I mówi się, że kobieta na bacówce może się pojawić dopiero po dwudziestego czwartego czerwca. Jak to jest?
To ja nie.
Jak pani to pogodzi?
Znaczy się, nie wiem, no ja nigdy nie miała ten. Zawsze były takie właśnie docinki z tego względu, jak mnie tu to chłopy, tu nasi właśnie gorolecy, ten, jak mnie widzieli na sałasie tam od maja za ten, to zawsze było, a to nie będzie szczęścia, nie będzie to, bo baba na sałasie, godą, ale ja nie chodzę w spódnicy, no w portkach godą, więc jak może być nieszczęście, no i, i tak się kończyły komentarze. Tak na przykład ułożenie bacy, no to się normalnie godo, że bacowo, nie? A, a taka nazwa cy będzie jakoś, ja podejrzewam, że po, po takim nagłośnieniu sprawy to na pewno coś tam wymyślą w mediach.
Ma pani białą koszulę, świetnie zrobioną fryzurę, to tak na co dzień?
A no gdzie na co dzień, pani Kłano? To no tak na zakończenie sezonu. <laughs> Na co dzień to się nie da niestety. Na co dzień to są kalosze, spodnie niestety. Yy, rękawki muszą być krótkie, bo się całe co człowiek mocy w tej serwotce nabija, tam te oscypki, to wszystko nie da się. Pracuje się w tym dymie, w tym wszystkim, tu trzeba wymyć, wysprzątać, to no nie da się tak elegancko. Musiałbym, musiałabym mieć co najmniej ze dwóch pracowników, żeby wiecie, robili wszystko za mnie, a ja ino se stała w okienku. No taka jest prawda, nie?
Żona rządzi.
No to wiecie, no to niby tak razem rządzimy, no ale to niech będzie za więcej żona rządzi, no. Paślimy łowiecki, mogli my ich nie paść. He, mogła w swoich gnusach między moje nie kłaść. Ho, ho!
O tym, że oscypek, bundz i jagnięcina to sztandarowe przysmaki Podhala, wie każdy turysta. trzydziestu restauratorów w ramach projektu Smaki Podhala nauczy się wykorzystać nie tylko te skarby kulinarne Podtatrza.
Chcielibyśmy, żeby te miejsca, które będą uczestniczyć w tym projekcie, czyli te restauracje, stały się tak naprawdę na tej ścieżce kulinarnej wyjątkowymi miejscami, gdzie zarówno kuchnia to niemalże pracownia alchemii kulinarnej, gdzie doznania klientów i turystów, którzy będą z tego korzystali, będą naprawdę na wysokim poziomie, gdzie serwis i obsługa też będzie na miarę Tatr.
Pomysłodawcami projektu są Tatrzańska Izba Gospodarcza i Stowarzyszenie Oświatowe na Rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Zależało nam na tym, żeby karczmy, które są na, na, na obszarach gmin podlegających temu konkursowi, no miały okazję zaistnieć. W związku z tym no, te obszary w jakiś sposób będą zauważone poprzez te karczmy, które w tym projekcie się znajdą.
Projekt rozpoczęła konferencja prasowa zorganizowana w hotelu Litfor w Zakopanem. Najważniejszą jego częścią będzie szkolenie szefów kuchni i personelu. Poprowadzą je ikony kulinarne Sylwester Lis i Robert Sowa.
Jestem bardzo dumny, że Podhale mnie zaprosiło do takiego projektu. Każda restauracja może, no, w moim przypadku na przykład swojego szefa czy kucharza wysłać do mojej restauracji po to, żeby poznał nowe technologie w gotowaniu, bo na takich funkcjonuje i ja, i cała moja ekipa się szkoliliśmy, więc ktoś może przyjechać sobie i, i, i podpatrzeć, jak to wygląda. Może te technologie również przenieść tutaj i, i wykorzystywać na przykład świetną podhalańską jagnięcinę.
W projekcie weźmie udział również Spółdzielnia Mleczarska Mlekowita oraz uczniowie Zespołu Szkół Hotelarskich w Zakopanem. Nie zabraknie również podhalańskiego guru od produktów regionalnych, czyli Kazimierza Furczonia.
Rejony wsi, wypasu owiec, bydła powinno się skupić na tych restauracjach, a nie sprowadzać z zagranicy, z Nowej Zelandii jakieś chemika, ja jakieś coś. Wiadomo, że ta żywność jest troszkę drogsza, ale jak już mamy promować i robić coś dobrego, to zróbmy z naszego, z Podhala tą żywność dobrą.
Projekt zakończy się powstaniem kulinarnego szlaku turystycznego. Po trzydziestu wybranych przez kapitułę restauracjach poprowadzi turystów specjalnie wydany folder. Koszt projektu wynosi około stu tysięcy złotych. Większość finansowana jest przez szwajcarski program pomocy dla nowych członków Unii Europejskiej.
Postać Kazimierza Tetmajera, znawcy Tatr, ikony młodej Polski, poety, który choć był ceprem, posiadł niezwykłą umiejętność posługiwania się gwarą, przypomniała Barbara Wachowicz w spektaklu, który odbył się w zakopiańskim magistracie.
Do końca życia wierzył i tak pięknie też napisał. Jeśli nawet umrę w Nowym Jorku czy na biegunie, to ja i tak powrócę w Tatry. I dzisiaj wraca. Wraca przede wszystkim z tą wspaniałą młodzieżą, z którą zawsze dane mi jest przygotowywać spektakle o wielkich Polakach. To jest, są wspaniałe kapele góralskie, to są wspaniałe dziewczęta, które cudownie śpiewają. E, I przecież hej, idę w las, piórko mi się migoce, wydaje się nam być rdzenną podhalańską pieśnią. A napisał ją Kazimierz Tetmajer. Krywaniu, krywaniu, co żeś tak osowiał. Też nam się wydaje, że to jest rdzenna pieśń góralska, a to też napisał Kazimierz Tetmajer.
Krywaniu, krywaniu wysoki, lecą, płyną z płot tobie potoki. Tak się leją moje łzy, jak łany. Hej, łzy moje, łzy niezapłacone. Tak się leją moje łzy, jak łany. Hej, łzy moje, łzy niezapłacone.
Nie sposób wymienić wszystkie dziedziny, na niwie których działał. Był przewodnikiem, radiowcem, filmowcem, animatorem teatralnym, propagatorem kultury i gwary góralskiej. Ksiądz Józef Tischner nazwał go sługą słowa. Na Harendzie, audycją przygotowaną przez aktorów Studium Słowa, uczczono stulecie urodzin Tadeusza Staicha.
Wiersze kwitną w obecności Marusi, a cała Harenda tu nad rzeką dymi poezją jak watra na wysokość lodowego, na nutę gęśli.
W Muzeum Jana Kasprowicza na Harendzie przepracował siedem lat. Dzięki uprzejmości jego żony Zofii we wnętrzach jeszcze raz rozległ się jego głos opowiadający o gospodyni tego domu Marii Kasprowiczowej.
Siedząc nieraz wieczorami z panią Marusią, sam słuchałem jej opowieści, jak mówiła o swoim mężu i jak o nim pisała. Pisała bowiem bardzo dużo. Napisała potężną książkę zatytułowaną Dziennik.
W saloniku Harendziańskiego Muzeum wspominali Tadeusza Staicha wszyscy ci, którzy mieli okazję spotkać na swojej drodze tego niezwykłego człowieka.